Jezus w synagodze rzymskich wyzwoleńców. Podejdź, nakazuje Jezus. Niewiasta podchodzi zalękniona. Nie powinnaś się mnie bać, skoro mnie kochasz, mówi Jezus dla ośmielenia jej. Kocham cię, to dlatego opuściłam Aleksandroszenę, bo pomyślałam, że jeszcze cię usłyszę i że się nauczę przyjmować mój ból. Płacze. Kiedy owdowiałaś? Przy końcu waszego miesiąca Adar. Gdybyś tam był, Zeno by nie umarł. Tak mówił, bo on cię słyszał i wierzył w ciebie. A zatem on nie umarł, o niewiasto, gdyż ten, kto we mnie wierzy, żyje. Nie jest prawdziwym życiem ten dzień, w którym żyje ciało. Prawdziwym życiem jest to, które się otrzymuje wierząc i idąc za drogą, prawdą i życiem oraz działając stosownie do mojego słowa. Nawet gdyby chodziło o wiarę i podążanie przez krótki czas i o pracę przez krótki czas, szybko przerwaną przez śmierć ciała, nawet gdyby chodziło o jeden dzień, o jedną godzinę, zaprawdę powiadam ci, że ta istota nie pozna już śmierci. Ojciec bowiem mój i wszystkich ludzi nie będzie brał pod uwagę czasu spędzonego w moim prawie i w mojej wierze, lecz pragnienie człowieka życia do samej śmierci w tym prawie i w tej wierze. Ja obiecuję życie wieczne temu, kto we mnie wierzy i działa według tego, co mówię. Kto kocha Zbawiciela, szerzy tę miłość, wprowadza w życie moje pouczenia w czasie mu udzielonym. Robotnicy mojej winnicy to są ci wszyscy, którzy przychodzą i mówią: Panie, przyjmij mnie do grona Twych pracowników, którzy trwają w tym pragnieniu, aż mój Ojciec uzna, że ich dzień się skończył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że będą tacy robotnicy, którzy będą pracowali tylko przez jedną godzinę, przez swoją ostatnią godzinę, a otrzymają szybciej nagrodę niż ci, którzy pracowali od pierwszej godziny, lecz zawsze w sposób letni, nakłaniając siebie do pracy jedynie z powodu myśli, żeby nie zasłużyć na piekło, czyli pracowali z lęku przed karą. To nie ten sposób pracy mój Ojciec wynagrodzi natychmiastową chwałą. Przeciwnie, tym, którzy dokonują egoistycznych obliczeń, którzy troszczą się o czynienie dobra, ale jedynie o odrobinę dobra, jakiego potrzeba, aby nie zasłużyć na wieczną udrękę, sędzia wieczny da długą pokutę.
Będą oni musieli nauczyć się, boleśnie to odczuwając, przez długie zadośćuczynienie, wzbudzać w sobie ducha poruszanego miłością, prawdziwą miłością, całkowicie zwróconego ku chwale Boga. I powiem wam jeszcze, że w przyszłości będzie wielu, szczególnie wśród pogan, którzy się staną robotnikami jednej godziny, a nawet mniej niż godziny, a zostaną otoczeni chwałą w moim królestwie, gdyż w tej jednej godzinie odpowiadania na łaskę, która ich zaprosiła do wejścia do winnicy Pana, osiągną heroiczną doskonałość miłości. A zatem odwagi, niewiasto, twój mąż nie umarł, lecz żyje. Nie jest dla ciebie stracony, lecz jedynie oddzielony od ciebie na jakiś czas. Teraz ty, jako oblubienica, która jeszcze nie została wprowadzona do domu oblubieńca, musisz się przygotować na prawdziwe, nieśmiertelne zaślubiny z tym, którego opłakujesz. O szczęśliwe zaślubiny dwóch duchów, które się uświęciły i jednoczą się na nowo na wieczność, tam, gdzie już nie ma rozdzielenia, ani lęku przed brakiem miłości, ani udręki, tam, gdzie duchy cieszą się, miłując Boga i siebie nawzajem. Śmierć dla sprawiedliwych to prawdziwe życie, gdyż nic nie może zagrozić życiu ducha, czyli jego ciągłemu trwaniu w sprawiedliwości. Nie płacz i nie żałuj tego, co nietrwałe, Osyro. Wznieś twego ducha i patrz ze sprawiedliwością i prawdą. Bóg cię umiłował, ocalając twego współmałżonka od niebezpieczeństwa polegającego na tym, że dzieła tego świata zniszczyłyby jego wiarę we mnie. Pocieszyłeś mnie, o Panie, będę żyć tak, jak mówisz. Bądź błogosławiony, ty wraz ze swoim Ojcem na wieczność.